Czas na Ligę Europy. Ja oczywiście nazywam się Damian Maciuszek, jestem najlepszym i najskuteczniejszym typerem w Polsce. Przed nami trzecia kolejka, można powiedzieć drugiego poziomu europejskich pucharów. Za nami druga kolejka, którą oczywiście typowaliśmy na YouTubie. Sprawdźmy wyniki. Moi drodzy, było mega underowo w porównaniu do wczorajszej Ligi Mistrzów, bo za nami wtorek Liga Mistrzów weszło bardzo fajnie, 7 na 9 typów trafionych, a wiecie, że już gramy wyższe kursy na YouTubie, troszkę strategia zmieniona na Ligę Europy. Strategii jeszcze nie zmieniałem, więc możecie dać w komentarzu, co o tym sądzicie. Czy chcecie, żebym został 1x2, czy żebym zmienił strategię, ale jakie były overowe tutaj mecze, czyli over 3,5 można było złapać m.in. w spotkaniu Nottingham z Midtjylland 2-3. Maccabi Tel Awiw z Dinamem Zagrzeb 1-3, 3-1 Celta Vigo z PAOK-iem. Kluby polskich zawodników. Roma Janka Ziółkowskiego 0-1 z Lille. Bolonia Łukasza Skorupskiego 1-1 z Freiburgiem. Porto naszych defensorów Janek Bednarek, Jakub Kiwior 2-1 z Crveną Zvezda, Panathinaikos bramkarz Bartosz Drągowski oraz napastnik Karol Świderski 1-2. Panathinaikos przegrał z Go Ahead Eagles. I to chyba tyle, jeśli chodzi o Polaków, tak tylko na szybko rzucam okiem. Aston Villa Matiego Casha 2-0 z Feyenoordem. W Feyenoordzie wiemy, że Jakub Moder jest jeszcze kontuzjowany. Jeśli któregoś z Polaków nie wymieniłem, no to sekcja komentarzy też jest dla Was. To jest mega istotne. Statystyki. Statystyki są dosyć przyzwoite. 13 na 18 typów trafionych, skuteczność 72%, 227 zł na plus, czyli jesteśmy na zielono i gdybyśmy wszystko singlami grali przy stawce 100 zł, ale wiemy, że sporo tego można połączyć w dubla bądź trebla, więc są te handicapy, róbcie swoje taśmy, swoje kursy, swoje ako, swoje kupony, nie kursy, swoje taśmy przy odpowiednich kursach. Nie polecam grać długich taśm, no bo nie o to chodzi w bukmacherce. Jeśli ktoś twierdzi inaczej, sekcja komentarzy jest też dla hejterów. Ja oczywiście jestem zainteresowany tym, żebyście mi tutaj pisali nie tylko merytoryczne opinie, no bo wiem, że część z Was jest w stanie to napisać, ale również hejt, czyli konstruktywna krytyka, merytoryczna opinia oraz hejt. Wszystko jest na moim kanale mile widziane. Jest zielono i oby teraz dalej tak było. Tak jak mówiłem, gramy starą formę, czyli będą handicapy, będzie 1x2 zagrane. Jakie mecze nas czekają? Z takich ciekawszych, według mnie Fenerbahce ze Stuttgartem, Feyenoord z Panathinaikosem, Celtic ze Sturmem Graz też może być ciekawy mecz i Nottingham Forest FC Porto. Jak dla mnie mecz tej kolejki, a co będzie, to zobaczymy. Lyon jeszcze zagra z Basel. Okej, przechodząc do pierwszego meczu. Portugalska Braga zmierzy się z serbską Crveną Zvezda. Jak wygląda sytuacja obu zespołów? Braga gra bardzo dobrze. Na ten moment 7 zespołów ma komplet punktów, w tym dwa zespoły z Portugalii. Między innymi Braga oraz Porto, tylko Braga jeszcze nic nie straciła, czyli nie straciła gola. 3-0, Porto ma 3-1, więc jest to nawet lepszy portugalski zespół. Wiemy, że Benfice wczoraj nie poszło, więc dwa zespoły portugalskie grają w Lidze Mistrzów, Benfica i Sporting, a Porto z Bragą grają i mają się bardzo dobrze w Lidze Europy, więc na ten moment top 8. Według mnie z Crveną Zvezda również Braga wygra. Crvena Zvezda tylko jeden punkcik, 2-0-1, jak najbardziej value bet do złapania. Mocniejszy zespół, gra u siebie i fajny kurs możemy oczywiście obstawić. To, co znajduje się na tym kanale, to jest tylko mój sugerowany typ dla Was. Stricte rozrywkowo, nie jest to żadna porada inwestycyjna, nie są to moje kupony. Zróbcie z tym, co będziecie chcieli. Handicapów oczywiście nie polecam grać w singlu, no bo wtedy jest mały zysk. Róbcie z tego duble, treble i korzystajcie. Korzystajcie z tego oczywiście jak najbardziej. Norweski Brann ze szkockim Rangers. Rangersi na ten moment dwie porażki, Brann jedno zwycięstwo. Według mnie remisu w tym meczu nie będzie. Czy będzie to mecz wyrównany? Raczej korzyść jednej ze stron. Albo Rangersi pokażą szkocką siłę i wygrają ten mecz, albo Norwegia pokaże młodą krew, fajna liga, fajne zespoły stąd pochodzą i wygrają. 1-2 wydaje się jak najbardziej optymalnym typem. FCSB, zespół rumuński, zagra z Bolonią. Bolonia Łukasza Skorupskiego oczywiście zdecydowanie mocniejszy zespół, mimo tego, że na ten moment tylko remis w obecnym sezonie Ligi Europy z Freiburgiem. Wcześniej było 1-0 porażka z Aston Villa, więc moim zdaniem Bolonia nie idzie tak, jak powinna iść, ale to mogło być potknięcie na początku sezonu. Też nie widzieliśmy jakichś drastycznych porażek, tylko 0-1, później 1-1. Rumuńskiemu zespołowi FCSB udało się wygrać z Go Ahead Eagles na wyjeździe. Przegrali u siebie z Young Boysami, więc u siebie myślę, że z Bolonią też przegrają. Kurs, tak jak widzimy, jest adekwatny do singla, no chyba że ktoś by chciał zagrać w dublu. 1,75. Liczymy na czyste konto Łukasza Skorupskiego. Wspomniałem już o tym, że będzie ciekawy mecz Fenerbahce ze Stuttgartem. Fenerbahce też nie weszło idealnie w te rozgrywki, no bo przegrali w pierwszej kolejce 3-1 z Dinamem Zagrzeb. I według mnie Mogą odnieść kolejną porażkę, tym razem ze Stuttgartem, który też ma jedno zwycięstwo i to zwycięstwo odnieśli, moi drodzy, z Celtą Vigo. Z Celtą Vigo w pierwszej kolejce 1-2, nie będzie remisu, kurs 1,35 na podbicie kuponu. Feyenoord z Panathinaikos, tak jak wiemy, Kuba Moder nie zagra, ale Bartłomiej Drągowski i Karol Świderski jak najbardziej mają szansę znaleźć się w pierwszej jedenastce. Czy gole Świderskiego pomogą zapewnić Panathinaikosowi zwycięstwo? Według mnie nie. Feyenoord, zespół solidniejszy, holenderski, grał u siebie 1,67 do złapania. Wiemy, że nie weszli dobrze w ten sezon. Są to porażki z Bragą 1-0 oraz z Aston Villa 0-2, więc na ten moment można powiedzieć, trafili na dość silne zespoły, są na miejscu przedostatnim, nie powinni się tam znajdować. No i jeśli chcą pograć w tym sezonie Ligi Mistrzów, no to muszą oczywiście wygrać z Panathinaikosem. Jeśli chodzi o Panathinaikos, jest to zespół bramkostrzelny, więc gdybym miał się pokusić o overka i BTTS, no to pewnie bym to zasugerował, jednak ten format jest troszkę inny niż zaczęliśmy Ligę Mistrzów. 4-1 Panathinaikos wygrał z Young Boysami, ale przegrali 2-1 z Go Ahead Eagles, więc z Feyenoordem według mnie też są w stanie przegrać i prawdopodobnie tak się stanie. Genk, który wyeliminował Lech Poznań, zmierzy się z Betisem. Betis też jest nam znany z Ligi Konferencji z zeszłego sezonu. Wyeliminowali Jagiellonię Białystok, no i doszli do wrocławskiego finału. Betis na ten moment jedno zwycięstwo, jeden remis, Genk jedna wygrana. Też się zdarzy dosłownie wszystko na którąś z tych stron. Nie będzie remisu. Betis dla mnie solidniejszy zespół. Genk grał u siebie, nie przegrywa wszystkiego, są w stanie zdobywać punkty, więc 1-2 jest tu jak najbardziej realny. Okej, więc chwila przerwy, żebym odpoczął od typów. Jeśli chcesz dołączyć do naszego brandu elitebets, to możesz stać się closerem. Odpisywanie na wiadomości, fajna, przyjemna praca, szczególnie dla młodych osób, którzy są głodni pieniędzy, będą zdeterminowani i zaangażowani. Formularz do współpracy znajduje się w linku poniżej, czyli w opisie do tego filmiku, a jeśli już jesteś poniżej, no to zostaw łapkę do tego filmiku, tak żeby wpłynęło to dobrze na algorytmy. Okej, Aston Villa. Aston Villa, moi drodzy, na ten moment trzecie miejsce, 3-0, czyli tyle samo co Braga i Lyon. Trzymają się bardzo, bardzo dobrze. Grają z Go Ahead Eagles, o którym przed chwilką wspomniałem. Wygrali jeden mecz, jednak to Aston Villa idzie bezbłędnie od 5 Meczów są to mecze wygrane i to nie z byle jakimi zespołami, no bo 2-1 z Tottenhamem, 2-1 z Burnley, 2-0 z Feyenoordem, 3-1 z Fulham, 1-0 z Bolonią. Wcześniej się wydarzył remis 1-1 z Sunderlandem, odpadli z Pucharu Anglii 2-1 po karnych z Brentford, czyli też był remis oraz 0-0 z Evertonem. Ostatni raz Aston Villa przegrali z Crystal Palace 31 sierpnia, więc prawie 2 miesiące temu. Są w formie, są w gazie. Według mnie jest to zwycięstwo niemalże pewne. Jedno z pewniejszych zwycięstw, które dzisiaj będę omawiał, więc stawiamy na Aston Villa. Lyon, o którym wspomniałem, 6 punktów, 3-0, 3 punkty, czyli jedno zwycięstwo szwajcarskiego Basel. Lyon grał u siebie, Liga Francuska jest nad Ligą Szwajcarską. Lyon chce oczywiście wyjść z top 8, więc musi wygrać ten mecz. Formalność. Formalność u siebie, jeśli wszystko oczywiście pójdzie dobrze. Typ W1, kurs 1,65. Salzburg, tutaj mamy dosyć ciekawy mecz, dlatego że Red Bull Salzburg jest ciekawym. Według mnie jest to ciekawy zespół, który nie wszedł dobrze, wszedł, można powiedzieć, fatalnie w fazę ligową Ligi Europy. Zespół, który grał na klubowych mistrzostwach świata. I warto wspomnieć o ich wynikach na klubowych mistrzostwach świata. 2-1 z meksykańską Pachucą. Wygrana. 0-0 z Al-Hilal. Wiemy, co później Al-Hilal zrobiło z Manchesterem City. No i porażka 3-0 z Realem Madryt to była oczywiście formalność. Wzięli udział w kwalifikacjach do Ligi Mistrzów. Wspominałem już dzisiaj o norweskim Brann. 4-1 było zwycięstwo na wyjeździe, później 1-1. Przeszli dalej i z Club Brugge. Z Club Brugge odnieśli dwie porażki, 0-1 i 2-3. Więc było to niewielkie wyeliminowanie przez Klub Brugge zespołu z Austrii. Tak, Red Bull Salzburg trafili do Ligi Europy. I można powiedzieć, że odkąd zaczęła się Bundesliga austriacka, zaczęła się wcześniej, ale odkąd zaczął się wrzesień po przerwie reprezentacyjnej, ten zespół radzi sobie fatalnie. 30 sierpnia jeszcze zremisowali w lidze. Później od 13 września jest tendencja spadkowa. 3-1 przegrana w lidze, 2-0 przegrana w lidze, później w Lidze Europy porażka 0-1 z FC Porto. Nagle się z Tirolem zdarzyła wygrana w lidze, 2-0 z Lyonem porażka w Lidze Europy, 2-1 wygrana z Rapidem Wiedeń i 2-2 z Altach, którego zespołu szczerze powiedziawszy nie znałem, więc jeśli już z ligi wyszli na remisy i zwycięstwa, tak, Ligę Europy rozgrywają słabo, bym powiedział, jak na takowy zespół. Okej, trafili na Porto i Lyon na początku.
Jeszcze mogą wyjść. Na ten moment są tylko i wyłącznie wyżej niż Feyenoord oraz Malmo i mogą dojść nawet do top 8, jeśli wszystko dobrze na to wskaże. Grają z Ferencvaros, więc wiemy, że Ferencvaros też jest zespołem, który mógł się zakwalifikować do Ligi Mistrzów, jednak odpadli z Karabachem Agdam w Lidze Europy. Jedno zwycięstwo z Genkiem, remis z Wiktorią Pilzno. Nie obstawiałbym, że Ferencvaros na zwycięstwo w Austrii albo nawet na remis może liczyć. Red Bull Salzburg, jak dla mnie W1, kurs 2,01. Muszą z tą formą wrócić, jeśli chcą się liczyć w rozgrywkach Ligi Europy w tym sezonie, no to zwycięstwo jest must have, must have. Moi drodzy, trzymamy kciuki za zespół austriacki. Mam nadzieję, że fajnie Wam to rozłożyłem na czynniki pierwsze. Roma, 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 moi drodzy. Włoski klub Roma, którą ja stawiam na to, że zajmie fajne miejsce w Lidze Europy w tym sezonie. Jednak no, na ten moment jest to miejsce 15, 3 punkty. Grają z Wiktorią Pilzno, która ma jedno zwycięstwo, jeden remis, jednak grają u siebie. Zespół włoski mocniejszy niż zespół czeski, 1,46, mega niski kurs, nie widzę tutaj nic innego jak zwycięstwo Romy. Dalej, po też fajnym kursie mamy Celta Vigo, która zmierzy się z Niceą. Liga Hiszpańska versus Liga Francuska. Nie są to potentanci swoich lig. Nicea na ten moment dwie porażki w Lidze Europy, Celta Vigo jedno zwycięstwo i tym się będę też kierował, że Celta po prostu lepiej gra w tym sezonie. 2-0-1 zwycięstwo gospodarzy. Trzymamy bardzo mocno kciuki za Ligę Francuską. Sturm Graz radzi sobie lepiej niż Red Bull Salzburg, bo wygrali między innymi z zespołem szkockim, z Rangersami już wspomnianymi 2-1 u siebie. Okej, wiadomo, że u siebie mecze są zdecydowanie inne, szczególnie jak się gra w europejskich pucharach, dystans robi swoje. Była porażka z Midtjylland 2-0 na wyjeździe, więc według mnie, jeśli Celtic też chce się liczyć w tych rozgrywkach, jest podobna i adekwatna sytuacja do Red Bullu Salzburg. Zwycięstwo jedynki, kurs 1,63, a ty już teraz możesz otrzymać swój bezpłatny 30-dniowy dostęp do grupy elitebets, między innymi VIP. Formularz też znajduje się w opisie pod tym filmikiem. Wczoraj Liga Mistrzów 3 na 3, u mnie też YouTube 7 na 9, więc jesteśmy mega skuteczni. Jak się okazuje, da się rozgrywać bardzo dobrze europejskie puchary, od których ja troszkę się trzymam z daleka, ale jak widać, moje sugestie tutaj Wam wchodzą, więc opis tego filmiku, zgłoście się też ewentualnie na Telegramie do mnie.
I co? Działamy? Ja chcę się z Wami dzielić wiedzą, typami oraz budować największą społeczność, więc jeśli takie idee Wam się podobają, no to łapka w górę, no i subskrypcja tego kanału, jeśli jesteś na przykład nowy i dopiero teraz trafiłeś tutaj z rekomendacji. Okej, ostatnią powiedzmy tercję rozegramy, czyli ostatnią 1/3 <laughs> meczów, bo jest tych meczów 18. Lille zagra z PAOK-iem. O, w PAOK-u chyba też Tomek Kędziora gra. Jeszcze to sobie sprawdzę. Tak, Tomasz Kędziora gra na obronie w PAOK-u, więc też warto oczywiście o tym wspomnieć. PAOK na ten moment jeden remis, jeden punkcik. Lille ma punktów 6. W top 8 dwa zespoły francuskie, Lyon, o którym już było, i Lille. Lille, zespół mocniejszy, 1,67, W1, stawiamy po prostu sobie jedyneczkę. Maccabi Tel Awiw zagra z Midtjyllandem. No i przy tym meczu też się zatrzymam. Dlaczego? Dlatego, że Midtjylland, duński zespół, jest na ten moment na drugim miejscu w fazie ligowej Ligi Europy. Mogą uznać wyższość tylko i wyłącznie chorwackiego Dinama Zagrzeb, który strzelił o jedną bramkę więcej. Midtjylland 5 bramek strzelonych, 2 stracone, komplet zwycięstw. Już wygrali m.in. na wyjeździe z Nottingham Forest 3-2. U siebie ze Sturmem Graz 2-0. Maccabi Tel Awiw 1 punkcik, 1 remis. No i więcej niż remis nie ugrają. X2. Maccabi Tel Awiw według mnie nie wygra tego meczu. Będą grać pewnie na Węgrzech. Midtjylland jest zespołem mocniejszym. Mógłbym się pokusić o czystą i gołą dwójeczkę, ale tutaj zagramy sobie handicapa. Myślę, że to jest spokojniejsze, bo Midtjylland chyba musiałby cudem zrobić komplet punktów. Wiadomo, Maccabi Tel Awiw, izraelskie zespoły też rządzą się swoimi prawami. Wiadomo, że UEFA jakoś tak lajtowo do nich wszystkich podchodzi, więc ja stawiam na to, że Maccabi Tel Awiw jest w stanie w meczu, powiedzmy, gdzie jest w roli gospodarza, wywalczyć remis, mimo tego, że Midtjylland jest zespołem zdecydowanie lepszym. Malmo! I tu mamy chyba najciekawszą w ogóle z wszystkich sytuację, ponieważ zagra zespół pierwszy z pierwszym. Pierwszy od początku i pierwszy od końca, czyli najmocniejsze Dinamo Zagrzeb, 6 bramek strzelonych, 2 stracone, 6 punktów zdobytych i nie wygrywali z byle jakimi rywalami, no bo 3-1 wygrana z Fenerbahce i 3-1 wcześniej, przed chwilką wspomnianym Maccabi Tel Awiw. Malmo na ten moment dwie porażki i to takie dość bolesne. 3-0 z Wiktorią Pilzno, dwie czerwone bramy, dwie czerwone kartki pojawiły się dla zespołu ze Szwecji. Wcześniej z Ludogorcem Razgrad również 1-2 porażka, więc Malmo radzi sobie fatalnie, jeden gol strzelony, aż 5 straconych. Nottingham też ma 5 straconych, ale 4 brameczki strzelone i <laughs> jeden remis mimo wszystko wywalczony. Co tutaj stawiam? 1-2. Może to każdego zdziwić. Malmo według mnie nie jest słabym zespołem i jest w stanie wygrać z Dinamo Zagrzeb. Grajmy to, że w europejskich pucharach może zdarzyć się dosłownie wszystko. Pierwszy, ostatni zespół 1-2, gramy bez remisu. Myślę, że jak najbardziej realne. 1,40, 1,43, ten sam typ, zagramy. Właśnie, Nottingham Forest, który już wspomniałem o porażce z Midtjylland. Był też remis 2-2 z Betisem Sevillą, więc Nottingham gra mocno overowo, grają na BTTS-a. Czy będzie aż tak overowo albo BTTS-owo? Wszystko będzie zależało między innymi od Janka Bednarka, Jakuba Kiwiora. Przypomnę, że Janek Bednarek strzelił swojego pierwszego gola dla Porto w ostatni weekend w Pucharze Portugalii, więc wielkie brawa dla tego zawodnika. Osobiście liczę na Porto, ale myślę, że 1-2 jest jak najbardziej adekwatne, to, że nie będzie remisu, więc tak sobie zagramy. Mecz, który no, według mnie będzie mimo wszystko jednym z najmniej interesujących. Freiburg z Utrecht. Dwie ligi, o których no, nie wypowiadam się za dobrze, jakoś tak mocno. Nie lubię ani niemieckiej Bundesligi, ani holenderskiej Eredivisie. Utrecht 0 punktów, 0-2, grają nudny futbol. Freiburg zespół powiedzmy remisowy, 4 punkty na 10. miejscu. No i pewnie Freiburg wygra, kurs 1,65. Young Boysi ze Szwajcarii zagrają z Ludogorcem Razgrad. Zespoły, które są najbliżej siebie w tabeli z wszystkich 36 zespołów we wszystkich 18 meczach. Young Boys 19 miejsce, Ludogorec Razgrad 21, 3-4 goli strzelone przez Young Boysów, 2-3 przez Ludogorec Razgrad, więc jest to mega blisko, po 3 punkty po jednym zwycięstwie i według mnie wygrana trafi do zespołu szwajcarskiego. Young Boys kurs 2-0 do zgarnięcia. Obejrzyj ten filmik, który rekomenduję YouTube. Zasubskrybuj mój kanał, jeśli jeszcze jesteś nowy. Jeśli z czymś się zgadzasz bądź nie, no to sekcja komentarzy jest dla Ciebie. Like w górę również mile widziany. Ja nazywam się Damian Maciuszek. Do zobaczenia pewnie jutro, albo może jeszcze dzisiaj na Lidze Arabskiej. Trzymaj się, wszystkiego dobrego. Cześć!